Cześć chłopaki. Słuchajcie, muszę wam powiedzieć o Wyspie Wielkanocnej. Wiecie co? To jest taka wyspa na Pacyfiku. Wokół nie ma nic, tylko woda i woda i woda. I jak przypłynęli tam marynarze z Europy, to wiecie, co zobaczyli? Zobaczyli takie olbrzymie, wykute w kamieniu głowy. I te głowy patrzyły wszystkie w jednym kierunku. Nikt do dzisiaj nie wie, dlaczego zrobiono te rzeźby, takie olbrzymie rzeźby. Dlaczego na tej malutkiej wyspie te rzeźby istnieją. Ale co ja zobaczyłem ciekawego? Tutaj w Szkocji ktoś zrobił kopię takich rzeźb. Stoją takie dwie kamienne głowy. Przełączę kamerę, żeby wam pokazać. Zobaczcie, tak wyglądają te głowy. One są chyba odlane z betonu. Nie mam pojęcia. Tu, chodźcie, zobaczymy tą drugą bliżej. Tak właśnie jak na tej Wyspie Wielkanocnej też, tylko że tamte głowy są niektóre bardzo, bardzo duże. Widzicie? To wygląda może jakiś wojownik. Ciekawe. Co to w ogóle za tajemnica jest z tymi głowami? Może wy kiedyś rozszyfrujecie tą tajemnicę z tymi głowami, tajemniczymi głowami. Kocham was, moje bąble buziaki. Pa, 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 pa.